By lying to my people who listen to lies, you have killed all those who shouldn't have died, spurred those who should not stay alive, and the blood runs red, and the blood runs cold, and the blood runs today,
Ja znam ludzi, którzy nie wiedzą, gdzie jest Jamajka i są z Jamajki. Poznałem, moi sąsiedzi przyszli się zapytać któregoś razu, jakie to wojska wylądowały na wyspie, bo sąsiad mu powiedział, że to jest USA, a inny sąsiad powiedział, że to jest Ameryka.
Tak.
I teraz weź mi wytłumacz, biały sąsiedzie, czy to jest USA, czy Ameryka. I ja tłumaczyłem mu, o co w tym wszystkim chodzi. I on na to bardzo zdziwiony mówi, no to w takim razie skąd ty jesteś? I ja mówię, że jestem z Europy. No to z Europy, no z Europy, no to wasz kraj ma coś do nas, czy nie ma coś do nas? Ja mówię, że nasz kraj nie ma. No to czemu to USA coś do nas ma? I tam się prowadzi takie rozmowy, dlatego można też podejrzewać, że z braku świadomości i ludzie po prostu robią bardzo dziwne rzeczy. Począwszy od tego, że Jamajka jest bardzo niemoralna, skończywszy na tym, że jest bardzo niebezpieczna. Gdzieś tam po środku jest ten raj wspaniałej muzyki i matki natury, która to jakoś wszystko łagodzi, ale ja zawsze lądując na Jamajce jestem jakoś tak poddenerwowany, dlatego że wiem, że to jest radykalne zderzenie dwóch światów. Tam jest skrajne zło i skrajne piękno i skrajne dobro.
Ale rzeczywiście jest tak dramatycznie, że nie można znaleźć pracy, albo mając tak piękny kolor nieba i tak długo super pogodę, zrobić coś, żeby mieć najpierw, nie wiem, agroturystykę, a potem coś większego i większego z czasem. Jak myślisz, dlaczego tak się dzieje, że ten pistolet jest takim najprostszym rozwiązaniem?
Mam nadzieję, że nikogo nie obrażę, ale myślę, że wynika to w dużej mierze z lenistwa i braku pomysłów na siebie, na życie. Ja wiem, że da się żyć na Jamajce w bardzo piękny sposób, tylko trzeba troszeczkę popracować, chociażby matka natura jest tam tak bardzo łaskawa, że można obsiać ogród od owoców, pieprzu, papryki, wszystko po prostu kwitnie, rośnie cały czas i z wszystkiego można naprawdę przetrwać.
Łaskawa. Wyrośnie.
No ale nie chce im się, ewidentnie nie chce im się szukać pracy, wszystko jest na zasadzie A dobra, no, kolejny dzień, tylko żeby coś dzisiaj mieć do zjedzenia. Ogólnie ciężko jest i nawet nie szukają pomysłów, jak to zrobić. Młodzi ludzie teraz coraz częściej wylatują z Jamajki na pobliskie wyspy studiować, rozwijać się, tylko że też nie za bardzo, też wybierają takie kierunki i jakby nie myślą przyszłościowo. Nie wiem, rozmawiałem z wieloma osobami, nawet nie próbują znaleźć pomysłu na przyszłość. Raczej życie odbywa się tu i teraz.
Któregoś razu wracaliśmy z plaży i patrzymy, tam ludzie się zebrali na rondzie i z kamieniami w rękach i się zastanawiamy, co jest grane.
Z kamieniami w rękach.
Taksówkarz wybiega stamtąd i krzyczy, co zrobił, co zrobił? No, ludzie mówią, że dziewczynkę gwałcił, że złapali go na gorącym uczynku. No to taksówkarz za cegłę pierwszy ciach rzucił, następnie ludzie rzucili i nawet nikt się nie zatrzymał. Jak ktoś się zatrzymał, to tylko po to, żeby dorzucić kamień. Oni tam rozwiązują pewne problemy na
Natychmiast.
Znowu tu i teraz.
bieżąco i tam jest zawsze jedno wielkie tu i teraz.
Ale jak tam jesteś, to możesz się przemieszczać swobodnie, czy musisz mieć jakiegoś tubylca ze sobą, żeby się czuć bezpiecznie?
Nigdy nie zabieraliśmy ze sobą żadnych tambylców. Ja po prostu nie chcę, żeby to zabrzmiało źle, ale ja uważam, że człowiek, jeżeli nie ma ubezpieczenia,
No i
dobrego ubezpieczenia u góry, to właściwie wszędzie jest w niebezpieczeństwie.
Tak.
My z Krystianem wybraliśmy się któregoś razu na plażę o godzinie 3 w nocy.
właśnie chciałem to przytoczyć. Gdzie akurat policja nam na drodze pakowała ciało.
Pakowała ciała tam właśnie zabitych jakichś ludzi. I się zapytałem,
Do dzisiaj, uwierz Dawid, do dzisiaj ludzie na Jamajce o tym mówią, że to są te czuby, które potrafią przejść 3-4 kilometry w nocy, gdzie to jest naprawdę niebezpieczne, na maksa niebezpieczne, tylko jak już byliśmy tam, to chcieliśmy poczuć tą wyspę po swojemu, jeżeli przyszła...
i to zależy też dla kogo niebezpieczne, bo ten Rastaman, który nas spotkał wtedy, ja się go pytam, a ty byś szedł tam na tą plażę, jakbyś chciał? On mówi, jakbym chciał, to bym szedł, po prostu się nie zatrzymał.
Dokładnie.
I my wtedy poszliśmy pieszo w nocy, jak pojawiliśmy się na tej plaży, to wszyscy ludzie tam, których już znaliśmy w tym pubie, mówią, a jak wy się tu znaleźliście?
Ajko.
Mówię, że przyszliśmy pieszo. Nie.
I tak do dzisiaj między sobą.
Ogłoszenie padło.
Oni tu przyleźli.
Z radiem.
Legendarny zespół Rastasize dotarł na plażę.
Ale dosłownie barmanka mówi tak, ale ludzie, słyszeliście to? Tych dwóch przyszło tutaj pieszo.
Przyszli. <laughs> Ale po drodze idąc teraz, to nie jest żart, mamy zdjęcia z tego miejsca, jest wielka tablica, że uwaga,
Kolejka dla wszystkich.
Krokodyle.
krokodyle, nie? To są krzaki po bokach, po obu stronach jezdni, gdzie krokodyle po prostu śmigają, dzieci czasami jak gdzieś wypatrzą, to kamyczkami w niego i się bawią, a my tam musieliśmy się przedzierać przez...
Po nocy. No, posłuchajmy muzyki prosto stamtąd i cieszę się, że dotarliście. Żywi.
<laughs> My też się cieszymy.
Następna płyta jest w procesie tworzenia. Nie pamiętam, czy wcześniej już o tym rozmawialiśmy na antenie, ale w zeszłym roku tak naprawdę o tej samej porze, o której jesteśmy w tej chwili, nagrywaliśmy 3 nowe utwory na kolejną płytę i mamy je w takiej fazie roboczej. Mamy swoją wizję na to, jak chcemy tą płytę skończyć i na pewno będzie dużo kolaboracji, dużo współpracy z innymi muzykami, bo takie jest założenie naszego projektu. I nawet nazwa Rastasize jest to dla nas coś takiego, że myślimy o tym w ten sposób, żeby pokazać ludziom rozmiar Rasta i to, czym jest Rasta, niekoniecznie Rasta z dreadami i Rasta z jointami, ale Rasta w sensie świadomości człowieka. I dlatego następna płyta na pewno będzie miała dużo kolaboracji, tak jak powiedziałem, ale trudno jest powiedzieć, kiedy ona będzie, dlatego że w pierwszym przypadku udało nam się współpracować z producentem, który zdobył na to wszystko budżet. W chwili obecnej robimy to zupełnie samodzielnie, także wiadomo, jak taka praca przebiega, tak samo jak płyta Sedativy, która właśnie w tej chwili wyszła. To płytę nagrywać było szybko, tylko że od momentu jej nagrania do momentu wydania jest to proces taki strasznie mozolny i trudny, kiedy nie stoi za tym kampania jakiejś dużej firmy i jakieś większe pieniądze. Dlatego nie będę sam sobie zakładał kajdanek na ręce i mówił, że ta płyta wyjdzie wtedy lub wtedy, ale jesteśmy w trakcie pracy nad tą płytą i mamy nadzieję, że będzie ona wcześniej niż później.
No, rolą radia też czasem ona marnieje niestety, bo jak wiecie, rządzą inne środki masowego przekazu, ale rolą radia jest, przynajmniej my tak to rozumiemy, popularyzacja, więc i jakby ściąganie uwagi do ważnych rzeczy. Więc jeżeli akurat przez przypadek, albo jak panowie mówią, nie zupełnie przez przypadek, tylko jakoś tam jest to gdzieś zapisane w gwiazdach i ktoś akurat to usłyszał i chciałby się zaangażować, to pewnie może jakoś.
Jedziesz samochodem,
Jeżeli zrobi to z dobrego, czystego serca, to może, tak?
Tak, powiem
Tak.
Oczywiście.
wprost do kierowcy, jeśli jedziesz samochodem i masz trochę środków, które chciałbyś zainwestować w kulturę, to bardzo serdecznie zapraszamy, a żebyś wiedział, w co inwestujesz, posłuchaj piosenki numer 2 z płyty Rastasize.
Czy wy się czujecie już gwiazdami? Czy to jest tak, że taki ten Babilon was dopadł? Czy gdzieś tam, czy gdzieś was podżera? Ja wiem, że się bronicie, ale czy to jest tak, że z której strony atakuje was?
Przesadziłeś trochę z tym pytaniem.
Jesteśmy tak wielkimi gwiazdami, które nie mają ani teledysku, nie mają strony internetowej, sprzedali zaledwie ponad 1000 płyt.
Zaraz gwiazdami. Dziś. Tak, szukałem dzisiaj.
The living one, the mighty one, King of kings and the Lord of lords.